Więc stwierdziłam, że to jest dzień, w którym zrobię reorganizację mojego zapasu włóczki. I te kartony, które widzicie poza tym, o tam, to są moje kartony z włóczką, które miałam. I ja generalnie nie mam dużo włóczki, ponieważ generalnie kupuję włóczkę pod projekty, które robię. I z tego powodu też tu mam karton z włóczkami na projekty. Tam mam karton z włóczkami na mój koc, który obecnie robię. To też nie jest mój karton tam. Tutaj rozwaliłam sobie już wszystkie rzeczy z tych pudełek, w których trzymałam włóczkę i mam po kolei tak. Do sprucia. Tu się zastanawiam, czy to spruć. Jeszcze się zastanawiam, czy chcę, czy nie chcę. Zobaczymy. Tu mam już zwiniętą włóczkę razem z etykietami. Tu mam włóczkę do ponownego zwinięcia, bo albo tu jest dosłownie prawie, że nic i mi się zgubi, albo tu jest coś takiego, albo tu są kokonki, które no już się nie mieszczą w etykietach i będę musiała to przewinąć na taki wzór, żeby mi się łatwiej to przechowywało. Tu mam to, co zostaje ze mną i raczej nie potrzebuję zwijania. Nad tym się jeszcze zastanawiam, bo no też tak luźno sobie na razie, ale póki co jest ok. Tu mam do skończenia. To jest taki piórniczek z guziczkiem, powiedzmy, i tylko muszę zszyć mu boki i będzie gotowy. To jest bawełna, a to jest akryl z Action. Tu też są gotowe gwiazdki, tu są akcesoria, których używam tam, w tym pudełku są rzeczy, które można kupić u mnie na Vinted i tu jest stack z Action, którego się pozbywam. Muszę go wystawić na Vinted też za jakieś niskie pieniądze i no nie da się z nim pracować po prostu. Niczego nie da się z niego zrobić. Także taki jest plan. To przełożę do jednego pudełka i do tego samego pudełka będę przekładać te rzeczy, jakie już zwinę. I taki jest plan na organizację. A to muszę spruć. I z tym będzie średnio, bo to jest alpaka, więc będzie mi, no, męczyć się z tym będę. Także taki jest plan na teraz. Trzymajcie kciuki, <laughs> żeby się udało wszystko i żeby to jakoś wyglądało. I planuję zmieścić się do tego pudełka, chociaż chyba jest to niemożliwe na obecną chwilę. Będę musiała wziąć jedno z tych większych tutaj. Ale wszystko wam pokażę, jak skończę. Dzień drugi i update, jeśli chodzi o to, co się tutaj zadziało. Ilość pudeł pozostaje niezmienna, ale dlatego, że do tego jednego, takiego większego, przełożyłam motki, których będę się pozbywać. Ja je wrzucę na Vinted. Tu są dwa motki zupełnie nienapoczęte czarnej, dwa motki, jeden chyba jest delikatnie napoczęty, białe. Do tego dojdzie tu jeszcze kawałek czarnego, który nawinę ładniej. I taki akryl, on jest wielokolorowy, on jest jakiś tam ombre, on jest jakiś ombre, ale No jest akryl. Ja nie korzystam już z akrylu. Jest mniej więcej takiej samej jakości jak ten, może lekko lepszy, więc nawinę je porządnie i wrzucę do tego pudełka, wystawię na Vinted za jakieś 10, może 15 zł. Nie wiem, ile teraz chodzi ten akryl. On jest z Action, to jest ten najpopularniejszy akryl z Action. Nie wiem, za ile on chodzi, ale myślę, że 15 zł za taką paczkę to jest niezły deal. Także jeśli chodzi o to, to pudełko pewnie zniknie, tylko po prostu no, będzie na wysyłkę od razu. Dalej, dwa pudełka projektowe. Tutaj mam koc, który robię. Tutaj mam włóczki na swetry, nie swetry, tylko szaliki, za które też się zaraz wezmę. Jak tylko podciągnę trochę koc, wezmę się za pierwszy szalik i to się będzie zmniejszać, 100% tego się zmniejszy. Także to jest tylko pudełko projektowe. To jest pudełko z resztkami włóczek, które mam. Głównie bawełna, szafran. Co to jest? Nie mam pojęcia, to jest chyba z hobby albo czegoś takiego. Jakieś resztki bez etykiet, kokonek, kokonki pozwijane. Tutaj się coś tam. Jeszcze się zastanawiam, czy tego zwijać. Mogłabym w sumie. Dobra, niech będzie, że go zwinę. Taki jest plan. To jest pudełko z akcesoriami. Dokończyłam piórniczek. On musiał być tylko zszyty. Tutaj z boku jest poszywany. Ma ten okropny, znaczy okropny, sam kwiatek nie jest okropny, ale to jest ten akryl, ten sam czarny akryl z Action. I w środku mam już przełożone szydełka. Więc tak będę je trzymać. Może kiedyś w przyszłości odpruję ten kwiatek i po prostu zrobię tu porządny guzik. Zobaczymy. No i są inne szydełka tutaj też, to jest puste pudełko, ale tu są tunezyjskie, tu są mikro i jakieś metki od kokonków. I tutaj jeszcze na ziemi sobie czekają włóczki do zwinięcia. Robię sobie już z podkładki pod zwijanie, bo zwinę je tak jak tutaj. Te na takiej laminowanej podkładce to są niezużyte moje wyzwania oszczędnościowe i tak to wygląda. Myślę, że jest nieźle, myślę, że jest całkiem porządnie. To pudełko też wygląda całkiem sympatycznie, bo jest tak wszystko ładnie poukładane. No, taki update. To muszę jeszcze wymienić. Potrzebuję jakiegoś pudełka na te akcesoria, które nie będzie tym pudełkiem, ale na razie musi zostać. Także to jest update. I jeszcze Wam potem pokażę ostatecznie, jak to wygląda na koniec. Czas na finalny update mojej organizacji włóczki. I wygląda to w ten sposób, że ten karton na razie zostaje zagospodarowany i ja go będę zmniejszać, tylko potrzebuję po prostu pudełko, do którego wszystko mi wejdzie. Idealnie by było, jakbym miała wszystkie szydełka w takich piórniczkach. Znaczy ten piórniczek to jest abominacja wszystkiego, <laughs> ale już wiem, jak je robić, więc następny byłby lepszy. I to byłby guzik, a nie kwiatek z akrylu. Natomiast to musi trochę poczekać. Poza tym mam tunezyjskie tutaj, więc one do czegoś takiego no nie wejdą. No, tu mi wystaje jeden. Nie wejdą do czegoś takiego. Musiałby być albo dłuższy, albo jakoś inaczej przemyślany.
Jeszcze nie wiem, co zrobię z tymi tunezyjskimi. Może zostaną w pudełkach, po prostu też nie jest źle, nie zajmują aż tak dużo miejsca. Jeśli chodzi o włóczki, z którymi pracuję teraz, to tutaj mam mój koc, który robię regularnie i co jakiś czas nagram Wam też materiał o tym, dlaczego warto zrobić koc jako Forever World. Ja troszeczkę, ale tak, tutaj zostają, one będą się kończyć powolutku. Koc nie jest moim priorytetem, ja pewnie go będę uzupełniać jakieś następny jeszcze rok, patrząc na to, jak mi szybko idzie, ale to jest po prostu taki projekt, który robię, żeby się oderwać od innych moich projektów. Więc on tu na razie sobie siedzi. Tutaj mam moje włóczki do szalików, których jeszcze nie zaczęłam, ale których etapy powstawania też będziecie mogli obejrzeć, bo taki jest plan. Tu są 4 kokonki po 1200 metrów. Więc to jest, myślę, co? 2 miesiące? 3 miesiące roboty tutaj. A jeśli chodzi o włóczki, z których nie będę korzystać na razie, to tu są te, które ze mną zostają. To jest jedno malutkie pudełko, ono się już nie zamknie, ale trudno. I ono pójdzie do szafy. Ja go nie będę trzymać na widoku, bo nie ma to sensu po prostu, żeby ono tu było. Mam tu zwiniętą włóczkę, którą chciałam zwinąć. Część, która miała etykiety, ma jeszcze etykiety. Ta, która nie miała etykiet, ich po prostu nie ma, no bo ich nie mam. To jest szafran, dropsa szafran, to jest jakiś kaszmir, nawet nie wiem, co to jest. To też nie wiem, co to jest. Ale generalnie to pozwijałam. Tej włóczki od tej, to jest szałwia od kokonków, nie musiałam zwijać, bo okazało się, że z 200 metrów jej tu jest jeszcze, ale no zaczęłam już i zwinęłam i zajmuje teraz mniej miejsca przynajmniej. Tyle dobrze. To nie są mocno naciągnięte włóczki, też nie chciałam, żeby one były mocno naciągnięte, one są tutaj luźno nawinięte wszystkie. Tych już nie zmieniałam, zostaną na wyzwaniach oszczędnościowych, a te, które zmieniłam, nawinęłam na zakładki, bo akurat je miałam pod ręką. No a tutaj jest zestaw do sprzedaży. To też pójdzie do szafy, natomiast najpierw muszę zrobić zdjęcia, wystawić na Vinted, opisać. Myślę, że za 15 zł taką paczkę. To jest dużo tego. Tu są, tak jak mówię, 4 pełne motki tak naprawdę i 2 takie resztki. To jest inna włóczka tylko, także tak to wygląda. Te 3 pudła w zasadzie, bo to też, ale te 2 pudła z włóczką ze mną zostają na wierzchu. Te są chowane, będzie trochę czyściej, będzie mniej pudeł. No i to też, jak się uda sprzedać, zniknie w ogóle. Także taki jest plan. No i co? I to wszystko. Myślę, że wyszło nieźle. Co prawda nie zmniejszyłam liczby pudeł, poza tym, który teoretycznie jest na wygnanie, ale jest to uporządkowane, wiem, gdzie co jest, zajmuje to mniej miejsca. No i to pudło jeszcze jest do rozwiązania, ale to w przyszłości. To tyle. Ślicznie to wyszło. Tego się już nie mogę doczekać, ale to będziecie wszystko widzieć w przyszłości. A na razie dziękuję za bycie i do zobaczenia albo do usłyszenia. Zobaczymy, co wyjdzie pierwsze w następnych materiałach na moim kanale.